Witam Was na pasiece w Beskidzie Niskim. Zaglądniemy sobie do ula. Zobaczymy, co tam słychać u pszczół dzisiaj. Mamy godzinę 14:30, połowę kwietnia. Piękną pogodę. Dzisiaj ponad 20 stopni. Zobaczmy, co tu słychać. Maty już pszczołom wyciągniemy. W tamtym ulu już wyciągnąłem. Dzisiaj wyciągniemy teraz w tym. Tu było ciasto, ale nic z niego już nie zostało. Wszystko wyjadły, została sama folia. Ale na razie im to zostawimy. I tak to wygląda. No wszystkie uliczki są przez pszczoły obsiadane, także no, na dniach trzeba będzie pewnie dołożyć pszczołom nadstawki. Tak to aktualnie w ulu wygląda. Zaglądniemy jeszcze do tego. Tutaj mamy ten taki drewniany ul. Zobaczmy, jak tu wygląda. No tutaj mamy powałkę, więc nic za bardzo nie zaglądniemy. Tu też pszczoły ciasto już wyjadły dawno, dawno temu. To było ciasto podawane w lutym. Gdzie im to trzeba pozabierać. No ale to jak będzie troszkę więcej czasu. Tamten zielony, ten ciemnozielony ul jest taki najmocniejszy i tam to już mi pszczoły pociągnęły dziką zabudowę nad powałką, więc tamten w pierwszej kolejności dostanie powałki, dostanie nadstawkę pewnie jeszcze w tym tygodniu. Tak aby już zbierał te wiosenne pożytki. Jeszcze możemy zaglądnąć, do tego już zaglądałem poza kamerą, ale tu mamy jeszcze chwilę czasu, więc możemy na szybko zaglądnąć do tego jednego z moich pierwszych uli, co tutaj słychać. Czyli też powałka. Wygląda to tak. No tutaj jest ok, tutaj jeszcze pod daszkiem pszczoły nie budują dzikiej zabudowy, tak jak to jest w tym zielonym ulu. No nic, ja to sobie jeszcze pozaglądam do reszty. A tu się czas shorta kończy, więc trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!